Siemano widzowie, dzisiaj gramy w taką giereczkę. Jak widzieliście shortsa, to widzieliście, to wam tam było widać, że już trochę pograłem. Ale najpierw robimy samolot. No, budujemy. Chcemy jak najlepszy. Nie wiem, skąd ja mam tyle kasy, ale to się samo zarobiło. Patrzcie to. To mi samo zarabia. Lecimy. Hmm, tu polecę. Lecimy tu i pięć tysięcy. Rozumiecie to? No. Próbuję to wlecieć. A nie wyszło. Ale lecimy po to i to chyba się uda. No, udało się na luziku. No i tak będzie ta gra polegała. Mój... O, już pięć tysięcy. No, będę wszystko tutaj... Dawaj wszystko to robię, widzowie. Niech chcecie, zostawcie subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Bo ostatnio coś nie fajnie nagrywam, a nie dostaję trochę nic, to mi szkoda. Ale jak możecie, to dajcie mi. A ja tutaj się zajmuję budowaniem. Mam dla was zrobić też specjał, ale to na razie nie. No i ja wam na szorcie powiem, ile subskrypcji, to wam zrobię taką niespodziankę. Chyba kasa się skończyła zaraz. O, czarny kolor. Ej, chyba on. Brakuje mi kasy. Ale tu będzie też dużo. Ile? dwadzieścia osiem, okej. Co ile sekund dostaję? Mogę swój kolor wybrać, a to nie. Biały mi wystarczy. A my skaczymy. Dobra, lecimy. Jest. Tu jest dużo.
Czerwone dają dziesięć tysięcy, wow. Zielone najmniej dają. O kurczę. Oj, jakby co będę miał widzowie jednak tak. No to trochę też trzeba. Ale ładne. No, naprawdę ładne. Będziemy dzisiaj, właśnie musimy wbić. O, to się gry da grać? O nie. A, to trzeba Robuxy widać. Wszystko za Robuxy, niestety. Nie, w tej grze, w tej grze nie nawet zapłaciłem, żeby wszystko za Robux, za Robuxy było. Ładnie to wygląda na razie. Skaczemy. Ja w te czerwony teraz celuję. I jeszcze jeden czerwony. Jest. Udało mi się. I jeszcze kasę zabierzemy i idziemy robić dalej. Napiszcie, czy się podoba wam takie gry. No ale to zrobiłem tylko tak. Ładnie to wygląda.
Tu jeszcze. I to, to, to. Ja cię kręcę. Uuu. Nie mamy buksów, a ja tak lubię w piłkę grać. Kurczę, ja bym tak chciał. O. Idziemy, nie wiem, co to robi. A, no już wiem. Na razie ten, ten samolot już może zacząć latać. Ja już nie kupię to. Na razie ładnie to wygląda. Lecimy teraz tam. Ale lecimy. Jest. I mamy kasę. Kasę teraz mamy. Idziemy kupić coś fajnego. Jeszcze tutaj mamy już dwieście dolarów. No fajnie. Idziemy do góry. Silnik. Jak o. Hmm. <laughs> No i mamy kasiorę. Jeszcze, o kurczę, ale lagi. Idziemy.
Nie, nie, ja już nie patrzę na te światła. A kurczę, wszystko tu kosztuje. Idziemy to. O, to jeszcze, wow. Idziemy jeszcze tutaj zrobimy. O, to będzie też... Teraz mi nie starczy kasy, no. Wiedziałam. No już duży ten samolot zrobiliśmy. Idziemy dalej tam robić. Klawiatura, co tu napisali? O, już mi nic nie starcza. Widzowie, zrobię na, na chwilę cięcie, aż trochę kasy się ubiera. Zrobię cięcie. Halo widzowie, już po cięciu uzbierało się trochę kasy. Weźmiemy to i idziemy poskakać. Nie, nie doskoczyłam. Idziemy. Znaczy nie doleciałem. Tu doleciałem. Ale jeszcze trochę nam zostało. Musimy jeszcze zrobić. No i to ostatnie będzie. Już. Bo tego jeszcze niestety nie da. I poczekamy tylko chwilę, już cięcie nie zrobię, bo chcę mieć trzysta. trzysta k. Okej, idziemy.
czternaście tysięcy, jak dużo już wszystko kosztuje. Ja cię kręcę, ile mogą teraz kosztują teraz te rzeczy. Idziemy. Ja cię kręcę, już koniec prawie. Co mi kasy nie, nie stać mnie na to. Ale to już takie to wygląda. No. Mów-, po-, mówiłam, że mi się nawet to podoba. Podoba mi się to trochę. A tu, tu są takie coś. Jeden pokój już mnie kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. Okej. Czyli o, już więcej. Idziemy. Lecimy dalej. Jeden. No, jeszcze do tego spadłem dokładnie. Do tego spadłem, nie dosięgnę, ale dosięgnę do tego. Jest. Dosięgłem. Teraz jeszcze czekać. Jeszcze kasa. I chyba to już jest za nie długo koniec chyba już. Kuchnia.
Co jeszcze mi tu będzie, to ja już nie wiem. Salon. Ostatnie. Tutaj już nie ma co mówić o ten. Wczoraj mi wy, film nie wyszedł, to go nie wypuściłem, ale to dzisiaj. A hasło? Wczoraj mówiłem hasło, tylko nie dało się tego filmu, nie udostępniłem. I dzisiejsze hasło to Błażej Games plus Komunia. Nie, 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 nowe. Błażej Games. Błażej Games, po prostu. Błażej Games. Po prostu takie hasło. Już jesteśmy przy samym końcu, czekaj. Tam już nic nie ma. Błażej Games to jest hasło. I napiszcie w komentarzu, jak oglądacie do tego momentu. A to jest chyba już koniec tego. Ostatnie. Wszystko jeszcze. Nie. Kto to stworzył? No ja to stworzyłem, ale nie chciałem wylecieć. Nie chciałem wylecieć. No ja już i tak już skończyłem to. Celuję jeszcze te z dziesięć tysięcy. Aj, byłem jeszcze tak blisko tych. Tylko te dziesięć tysięcy mi się najbardziej przydadzą, bo one są. One... I tak już sprawę skończyłem. O. Czekać. Nie wiem po co... O. O, git. Już nie chcę spadać. Jeszcze coś. Nie gadaj, że schody.
Ludzie, ja już to zostawiam. Jak chcecie drugą część, piszcie w komentarzach. Druga część, piszcie w komentarzach. Piszecie w komentarzach hasło i piszecie, że chcecie drugą część. A to już jest koniec tego filmu. Na razie.